<laughs> No takie warunki. Tak, moi kochani, 5:49. Wczoraj 4 godziny pakowania. Wivarian, jak widzicie, zabity pod korek. Są rzeczy tak jak ten karton i ten rower, które mają już nabywców. Jadę je tylko po prostu przekazać. Dobra, nie gadam, palimy i jedziemy. Zobaczcie, jaka jest szklanka. Ja pierdykam, ale rzeźnia. No i tak, moi kochani, -1. Zagrzejemy sobie świecę, bo Wivarian stał, w sumie tydzień stał. Radio wyłączymy, będzie szumiało. Proszę, od strzała. Niewiele co widać na tym, bo o, tyle mi się udało zdrapać. Ale nic. Jedziemy. I tak, moi kochani, jadę, 6:20, cima, zima, a czy zimy nie ma, jest spoko, jest jakieś -1, może koło zera. U mnie na podwórku taka szklaneczka, że musiałem pierwszy raz, jak mieszkam, kurde, u siebie, solą posypać, bo naprawdę, zwłaszcza że ten polbruk, ta kostka brukowa, którą w zeszłym roku kładliśmy, mi położyli, <laughs> bo ja tam nic nie kładłem. Jedyne, co kładłem, to kawę w kubkach chłopakom, co to kładli. To tyle kładłem, bo ja się na tym po prostu nie znam. A moja złota zasada brzmi, jak się na czymś nie znam, to tego nie dotykam. To jest bardzo dobra zasada, powiem wam. Tak czy inaczej, minąłem Pszczynę. Towar nawet dobrze ułożyłem, nie widać mnie teraz, bo jeszcze nic mi się nie wywaliło, nic się nie przewaliło, nic tam się nie potukło, nie brzdęknęło i w ogóle. Także 4 godziny układania towaru nie poszło na marne. Teraz mnie chyba będzie widać, bo dojeżdżam do świateł. Dobrze, że te światła tutaj działają, bo one działają całą dobę po prostu cyklicznie na tej, nie wiem, czy to jest ekspresówka, czy co to za droga, ale to jest genialne. Ile razy było tak, że o 3 rano jechałem na targ starości i stałem jak cymbał, sam jedyny, <laughs> pośrodku niczego. No ale tak to bywa. Dobra, moi kochani, to była taka szybka przebitka, czy jak to tam mówią. Widzimy się już na miejscu przy kawusi, bo oj, chce mi się kawusi, chcę, chcę, chcę. Tak, dotarłem, jest Flaming.
Hejka, siemka.
Siema, Artek.
Po lodzie, co?
Tak jest, jest jego, patrzcie, mroczne stoisko. <laughs> Halloween. Ale zobaczcie, po czym się tu jeździ. O. <laughs> Taka masakra. Normalnie rzeźnia. O, dobra.
To ja nie gadam. Mało ludzi jest dzisiaj. Ostatnio było więcej. Nie gadam, rozpakowuję.
Się to stanęło.
7:14, ja już rozpakowany. Pierwsi klienci są, pierwsze pieniążki zarobione. Jest tego szpeju. <laughs> No takie warunki. <laughs> Nikt nie mówił, Artek, że będzie łatwo. Chciałem sobie dać tytuł pioniera, ale już ktoś solił. Drogową, a ja mam ważona jodowana. <laughs> Ale BHP przede wszystkim. O, cip, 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 cip. Ma być bezpiecznie. O, i teraz jest elegancko. Jest genialnie, zostałem panczenistą. Tu jest stoisko Bogusia, pana taty. Siema, Boguś. <laughs> My się już widzieli oczywiście, to na potrzeby filmu. Zobaczcie, jak on ma piękne rzeczy. O. <laughs> Z tyłu flaming oczywiście dokazuje, jak to flaming. O, ładne to. <laughs> Andrzej, kupiłeś coś? Ja? Co kupiłeś fajnego? Tu mój grajdołek. O, dużo się sprzedało. Dużo jest jeszcze do spakowania oczywiście, ale jest fajnie. Ja jestem tutaj! <laughs> Tu jest Towarzystwo Wzajemnej Adoracji. A tu jest Andrzej. <laughs> Andrzej w odwiedziny po nocnej zmianie przyjechał. No i tak, handelek kwitnie. Na stole coraz mniej. 10 minut temu przyjechał ostatni handlujący. Ogólnie mało handlujących, ale jest fajnie. Tak. W pół do dziesiątej dochodzi, tam kolega się wciąż jeszcze <laughs> rozkłada, nie wiem, o co chodzi. My już tutaj zarobieni. Tu jest u Artka stoisko, piękne rzeczy. Są kufle. Porcelana, nie porcelana, mosiądze. O, to jest. To nie jest Święty Graal w komplecie? To?
Tak, tak.
<laughs>
A masz może papier do, bo mi się skończył.
W Biedronce jest w promocji.
Aha, dobra.
3 za 2.
To przypilnuj mi stoisko, ja sobie polecę, kupię.
Dobra, dobra. <laughs> Jakie? No różowe, no jak flaming to różowe. Artek tu ma takie centralne ogrzewanie, a moje jest tutaj w kaszce. O, kaszka. Proszę, grzeje się. O, <laughs> trzeba sobie radzić.
Zrobił się delikatny ruch. Ja, moi kochani, sprzedałem stare okna z mojego domu, w którym mieszkam. Także posłużą jako ramy. Ja mam zrobione lustro i stare zdjęcie mojego domu w takie właśnie wsadzone. Piękna sprawa. Cieszę się, że tego nie wyrzuciłem, tylko sprzedałem. No i przyszedł Wojtek, zrobił mi smaka na kawę. Kiedyś to by jeszcze kawę opierdzieli, nie? Ale już Bollywood.
Artur, Mi dychę albo dwie?
no. Poczekaj, Artur, bo robimy tutaj hollywoodzkie ujęcie, jak kawa paruje, wiesz?
Ekspres się załączył.
O, to jest. Już, już, Artur, już, już, już.
Leci kawka z ekspresu.
Leci.
Teraz będą dwie.
<laughs> Także jak widzicie, przyjechał Wojtek i od razu trzecia kawka dzisiaj wjeżdża.
Weź.
A ja mam pytanie. Czy ty jesteś może informatykiem? To dlaczego komputerowe cię zainteresowały? A ja muszę wiedzieć to może. Dlaczego komputerowe dodatki cię zainteresowały? No. To w gratisie, weź wszystkie. Nie żartuję, bierz wszystkie. Tak, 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 tak. A jak cię interesują stare gazety, to za miesiąc też mogę mieć, wiesz? Różne różnice. Także, ale spoko, no. Ale tylko wiesz co, obiecaj mi, że pokażesz mi kiedyś zdjęcia swoich kolaży, dobra? Dobra, no i fajnie. Dzięki. 5 złotych.
Ale bez tego.
No jak z tamtym, to też 5, jak pani się przydadzą, jak pani wypieka ciasteczka. No. Dobrze jest być zgodnym. Chcesz jakąś siatkę na to może? Z tych gazet to powstaną, Mateusz, dzieła sztuki, kolaże. I niech się tworzy.
W jakiej cenie ramka?
To?
No.
2 złote.
To bierzemy.
Dobrze Państwo biorą, bo się gabaryty pozbyłem.
No pewnie. Lepiej taniej czasem sprzedać i z pieniędzmi do domu niż...
Dokładnie, dziękuję.
Dzięki, miłego dnia.
Już wozić. Wzajemnie, dziękuję. A, pustki. O, Wivarian stoi mój, piękny. Pustki, moi kochani. Mało sprzedających, mało kupujących. Ale coś tam zawsze można wybrać. Ja zresztą zawsze jestem zadowolony. I chyba o to chodzi, żeby być zadowolonym. Przerwa śniadaniowa, wjeżdża razowiec bananowy, wczoraj pieczony z dużą ilością masełka, oczywiście moja produkcja. Pycha. 11. Trzeba się będzie zaraz zwijać. Ruch jest taki, jaki jest ruch, taki se, nie? Ale nie narzekamy. Odwiedził nas Darek. Hejka siemka, nie? <laughs> Flaming zniknął. <laughs> Gdzie on poszedł? Znowu się szlaja. Także na stoisku jest ładny przesiew. Dużo mniej zawiozę do domu. I o to właśnie chodzi. Tylko nie mówcie o tym nikomu. No i tak, moi kochani, mamy godzinę 12. Ja już się zawijam, segreguję sobie. Z trzech kartonów robię jeden. Masę towaru się sprzedało. Jestem bardzo zadowolony. No i co? I widzimy się chyba w aucie. Jak już będę jechał do domu, to parę słów może powiem. I tak, spakowane, byle jak. Tu jest czyściutko, trzeba zostawiać po sobie porządek. Jak zwykle dzięki, Wojtek, za pomoc w pakowaniu, za odwiedziny. Artek, dzięki za wspólnie spędzony zarąbisty czas. I oczywiście za pomoc w rozpakowywaniu, w pakowaniu i w ogóle. Żegnamy się już z Tychami w tym miesiącu. Tak wygląda targ staroci od kuchni. Ja nie mówię do widzenia, bo się jeszcze zobaczymy w samochodzie, <laughs> jak będę jechał. No i tak, moi kochani, nie wiem, czy ten odcinek wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy się ukaże, czy się nie ukaże, bo jak człowiek wstaje o 2:40, to potem jest taki, że tak powiem, nieskory <laughs> do kręcenia filmów, do sztuki filmowej bardziej bym powiedział. O, także jak się ukaże, no to się ukaże, jak nie, to nie. Tak czy inaczej zamysłem było pokazanie od kuchni, jak wygląda targ staroci w Tychach, w którym uczestniczymy. Nie wiem, pytałem się Artura Flaminga, chyba trzeci rok się zaczął, jak uczestniczymy w całym tym spektaklu, tak to nazwę.
Jak się po prostu zainteresowaliśmy tematem targów staroci i nie ukrywam, że jest to mega temat. Ja się wciągnąłem w to strasznie. Dawać śmieciom drugie życie, powiem wam szczerze, genialna sprawa. Co mogę powiedzieć? No dużo towaru zeszło. Troszkę tam jakiegoś piciona, jak mówił Jaśko, gdy był mały, wpadło. W zasadzie to jest, gdzie mam patrzeć? Tu. W zasadzie to jest tylko na plus, nie? Bo poza paliwem, nie wiem, licząc 30 zł, to mnie nic nie kosztuje. Cudownie spędzony czas. Jak zawsze zresztą klimat jest niepowtarzalny. Notabene kto był u nas w Tychach, ten wie, o co chodzi. No po prostu jest genialnie i dla samego tego klimatu, dla tych rozmów, tego śmiechu, tego wszystkiego, bo tamten handelek nasz, wiecie, tymi śmieciami, ten recyklingowy handelek to jest tam, można powiedzieć, tylko dodatek, ale to, że my się spotkamy, pogadamy, pośmiejemy się, powygłupiamy, <laughs> poobgadujemy, to jest ważne, nie? Że to tak spędzamy mega pozytywnie. Także jadę teraz do domku, zjem jakiś obiadek i powiem wam w tajemnicy, że chyba położę się spać na jakąś godzinkę, może półtorej. No bo, no tak jak mówię, od 2:40 na kopytach. Chociaż ja wiem, czy jestem jakiś zmęczony. Nie, chyba nie. Ja wiem, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Dojadę, to będę wiedział. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego miejsca, też tym, którzy nie dobrnęli, ale oni o tym nie będą wiedzieli, ponieważ nie usłyszą tego, gdyż nie dobrnęli. Dziękuję za to, że jesteście ze mną na moim kanale, pomimo mojej długiej nieobecności, bo to już chyba 10 dni, jak nic nie opublikowałem, ale naprawdę raz, że jest zima, a dwa, że chroniczny brak czasu, dosłownie, powoduje to, że no nie mam kiedy, nie mam jak i w ogóle. Ale mam nadzieję, że razem z odwilżą, pod każdym względem z odwilżą i pogodową i w moim życiu się to zmieni. Ja już właśnie skręcam na Bielsko. Robimy redukcję prędkości silnikiem. Żegnam się z wami, tu mam patrzeć. Żegnam się z wami, trzymajcie się, ale mam kinol czerwony, ale trochę zmarzłem. Zaraz sobie tutaj grzanko ustawimy. O, i już będzie ciepło. Trzymajcie się i papaty.